Dziś miał wlecieć filmik z czwartego i piątego zadania na tej specjalnej stronce z eventem z Test Drive. Wszedłem na tę stronkę, a tam trailer, który pokaże oficjalną datę premiery gry. Więc postanowiłem dzisiaj na niego zareagować, pokazać wam go całego i we fragmentach go sobie przeanalizować na szybko. No i co? Zostawcie łapy w górę, ponieważ dużo osób zapomina o Test Drive'ie, o tym, że ta gra jednak będzie miała tę premierę, mimo tego, że przeciąganą, przedłużaną. Także przechodzimy sobie na YouTube'a. Tutaj mamy Test Drive Unlimited Solar Crown Release Date Trailer. Ten filmik ma obecnie 45 tysięcy wyświetleń i 3,6 tysiąca lajków, czyli no słabo, słabo jak na oficjalny kanał, ale kanał też ma niewiele subów, więc to się musi jeszcze rozejść, a my w tym momencie odtwórzmy go sobie i myślę, że za pierwszym razem odtworzę go z napisami, ponieważ dzięki temu ci, którzy nie do końca rozumieją ze słów, będą mogli sobie to wyczytać. Więc zaczyna się trailer, zaczyna się z pięknym widokiem i zobaczcie, że tu mamy w ogóle daty, które się zmieniają.
All these
To jest kwiecień 2028. Nie wiem czemu tak, ale może to będzie po grze jakby, to jest końcówka gry, bo to jest All These Years i on należy do Sharpsów, a typiara, którą usłyszymy, będzie należała do Streets i mają różne auta.
years, I've explored the streets of Hong Kong Island in search of fortune, reputation, and prestige.
No i tutaj jakby, chyba że tu chodzi o to, że te lata mijały w ten sposób, to jest jego Chiron i wydaje mi się, że te osoby, które będziemy teraz widzieć, to będą jakby główni tacy królowie klanów, wiecie, tacy bossowie, tylko że nie będziemy ich pokonywać, tylko będziemy wykonywać ich zlecenia i tak dalej, a może na koniec to my właśnie zostaniemy bossem jednego z klanów i pewnie w grze będą dwie jakby ścieżki, czyli Sharps i Streets, i będzie można sobie dokończyć i zostać królem tych Sharpsów, albo zacząć od nowa i zostać królem Streetsów, w sensie to się skończy i od nowa, coś takiego. Tak mi się wydaje, żeby to miało jakiś sens, chociaż tutaj wykonujemy misje i dla tych, i dla tych w tych wydarzeniach na stronce.
All these years, I've explored the streets of Hong Kong Island in search of wealth, fame, and style.
No, chcą być bogaci, sławni i styl gdzieś tam mieć.
To me, the Solar Crown represents much more than racing.
Także to jest ciekawe w ogóle, tam też sobie spowolnimy i pokażemy.
It's an absolute lifestyle.
Potem Centenario i Chiron.
An incarnation of elegance extends both in physical appearance and on the road.
No i to wygląda jak auta bossów, nie? Taka topka. Mamy Mustanga i Demona bodajże?
This competition is as much about what happens behind the wheel as it is outside the cars.
Nie, Hellcata chyba, tak? No to tam zaraz będzie napisane.
It's not just about performing on the track. It's about mastering your image to remain visible and shine among the elite.
Te samochody jeszcze sobie omówimy. Także no oni chcą tutaj, prawda, wyróżnić się i tu nie chodzi tylko o wyścigi, ale to wszystko, co też otacza, prawda, wyścigi.
From the cars I've earned throughout the competition,
And the increasingly luxurious suites that I could claim as my reputation grew.
Tak, i wszystko, no, chodzi o reputację, o ten luksus w grze, oczywiście.
the times I've spent challenging my rivals,
And earning the respect of my teammates. I have
I have
Gramy
proved my worth.
my worth.
z teammate'ami, czyli z naszymi tutaj członkami teamu.
The Sharps opened their doors to me. Their representation of sophistication and prestige made me join them without hesitation.
The streets expressed what I always believed.
Tak, nie wahali się.
Success is synonymous with making an impression, and it was the perfect match.
No, świetnie. No w sumie nie ma co komentować za bardzo tego, co mówią, bo tak bardzo dosłownie to wszystko przekazują. Natomiast inne rzeczy typu rodzaje samochodów będą warte omówienia. Tym bardziej, że mamy tu wiele klas aut, które się pojawiają.
My life on this island has been shaped by all these Automotive and luxury experiences.
Proszę bardzo, emeczka.
All this in a competition where regret can't be looked at as failure.
Streets or Sharps, there is only one name this island will remember.
Streets or sharps, you write your own story. Test Drive Unlimited is back.
No i mamy datę wydania gry, tak? Kiedy gra będzie dostępna do gry dla wszystkich, a jeszcze wcześniej dla ludzi, którzy zakupią sobie specjalną edycję, tam Gold Edition bodajże. Także teraz sobie to spowolnimy, no i przeanalizuję kilka rzeczy, powiem, co o tym myślę, natomiast nie będzie to nic specjalnego, też po prostu powiem takie małe uwagi, oprócz tego, że graficznie to wygląda bardzo fajnie, daty się zmieniają, PEGI 18 swoją drogą, wyłączę już te napisy, ponieważ to mnie jakoś strasznie nie interesuje. Mamy apartament tutaj Sharpsów, to jest oczywiście taki bardzo duży luksus, no ale czego tu więcej oczekiwać, prawda? Skoro to są Sharpsi, to to jest taki, jak to powiedzieć, taka wyższa kultura, prawda? A Streets również, tylko w inny sposób, no nie? Że Streets to chyba bardziej kluby, Sharps to bardziej takie luksusowe spotkania, coś w tym stylu, nie? Imprezowy styl, proszę bardzo, mamy opisane w ogóle samochody, a Aegis i Amber. To jest ciekawe, że ona jest z wielkiej litery, resztę ma małą, a on ma wszystko z wielkiej, może to jest jakiś skrót. Tu mamy klasy samochodów, klasa H do 800 zapewne, albo 700 plus na przykład. 60. poziom to będzie ten ostateczny, finalny w grze najprawdopodobniej. Mamy markę i model 2.19, 2.16. Ja zauważyłem, że to będzie troszkę taka outdated gra, to znaczy samochody w tej grze nie będą tymi najnowszymi, a przynajmniej niektóre będą, niektóre będą trochę przestarzałe, inne będą nowe, no ale w sumie w wielu grach tak jest. Graficznie tutaj to wygląda bardzo przyjemnie. Jadą sobie po tym parkingu, który już tu gdzieś był pokazywany. Solar Crown. A to właśnie, to może to być ta Queen, no nie? Solar Queen, jakoś tak. Ona tam się nazywała. No ale nie wiem, czy ona miałaby Centenario. Ona miała chyba inny samochód. Ale no nie wiadomo, przecież też w tych pierwszych trailerach mieliśmy dwa samochody, które właśnie ze sobą rywalizowały i to mogli być oni, prawda? Teraz tak, tu Mustang i ten Hellcat bodajże. Mustang Shelby oczywiście, Super Snake. To jest Hellcat, nie? Zaraz będzie napisane, proszę bardzo. Hellcat White Body 2.18. Dalej tam mamy co? Camaro ZL1 i 370Z, Xindo Bishop, to są te jakieś niższe poziomy. Można im Instant Challenge, swoją drogą Camaro jest w SC, 370 jest w D, dobrze. Za challenge, który im się jakby teraz, za to, że ich się wyzwie, dostaje się od razu kasę, jeśli wygramy. To jest ciekawe. Odbicie w lusterku, no takie nie za bardzo tutaj widoczne. Ale ogólnie sceneria i grafika w tej grze jest ładna i będzie wymagająca dla komputerów, to wam od razu mówię. Statyczny cień pod samochodami, taki trochę taki dziadowy, nie? Taki trochę mało realistyczny. I te wszystkie roślinki też takie troszkę No średnio to wygląda, nie wygląda najlepiej tutaj, o, zobaczcie sobie, jak jedzie tym Hellcatem, to koło, to lewe koło tylnie w powietrzu sobie wisi. Taka ciekawostka, no nie wiem, czy to bardzo ciekawe. Więc cienie w tej grze będą wymagały poprawy, albo po takie już zostaną po prostu. No, też mi brakuje niektórych cieni w niektórych miejscach, jakoś tak to wszystko wygląda sztucznie. No ale dobrze, zmienia się to prawda dzień, noc i tak dalej, to oczywiście w grze jest dynamiczne. Jedzie sobie 720S, jedzie Koenigsegg Regera, ale w malowaniu jak one to one, coś w tym stylu, albo to jest po prostu Koenigseggowe malowanie. Proszę bardzo. I za nim jedzie jeszcze co, bo nie zauważyłem. Lykan Hypersport, dokładnie, dobra. <clears throat> Więc mamy no naprawdę przeróżne marki, to akurat należy podkreślić. To jest bodajże, to nie jest Mazda Furai, nie? To wygląda jak Mazda Furai, ale to jest to auto z Forzy, którym jeździłem. Jak ono się nazywa, kurczę? Zapominam cały czas tej nazwy. To jest, drodzy państwo, Apollo Intensa Emozione. Nie znałem tej nazwy w ogóle, chyba wiedziałem tylko, że to jest Apollo. Intensa Emozione, to brzmi jak jakiś, kurczę, serek śniadaniowy. Jakiś taki danio. Dobra, mamy R8 w Spiderze. V10 oczywiście. Fajny kolor, lubię ten kolorek w R8-kach, w ogóle w Audi. SLK 55 AMG, ten samochód, że jest w grze, to jest tak dziwne, pewnie nawiązuje, bo obstawiam, że w starszych test drive'ach było coś w tym stylu, że ten samochód albo podobny. No moim zdaniem to jest tak śmieszny wóz, bo on wygląda jak takie CLK, tylko tak ściśnięte, taki mały, śmieszny samochodzik zrobiony. No nie podoba mi się, w sensie, nie no, podoba mi się, mógłbym taki mieć, ale jego stworzenie jest dla mnie dyskusyjne w ogóle. I że rywalizuje, tak? Rywalizuje, czekajcie, z tym, w ogóle mamy Aegisa Jamber. No nie, to jest zupełnie inna klasa, dobrze, już myślałem, że on ma rywalizować z, wiecie, ale to jest Performance Pack, dobrze, to taki jakiś trochę szybszy. Taki pewnie najlepszy, jaki powstał, no bo Black Series raczej tego nie było. I teraz to jest ciekawe, tutaj samochody, które również najprawdopodobniej znajdą się w grze. Ej, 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 coś im się pomyliło. Teraz jak chciałem sobie sprawdzić, co to jest za auto, bo to wygląda jak Citroen 2CV, to wkleili tutaj SL55 AMG. <laughs> No nie, w tę jedną scenkę, zobaczcie, to nie jest to SLK, to jest SL55, no aż, no patrzcie jakie głupole, no. No wydaje mi się, że to jest to auto, w sensie to może być Black Series, bo jest taki jakiś poszerzony tutaj. Na pewno to jest SL55, chociaż tył mi troszeczkę nie pasuje, ale nie, no to będzie SL55 po jakby kształcie, tylko on się tu porusza. Czekajcie, czy on będzie dłużej widoczny? No będzie dłużej widoczny. Ej, zobaczcie sobie na tylnią szybę tego samochodu. I Nie rozumiem. No to wygląda 100% jak SL55. Czemu to auto nagle się zmienia? I robi się... Ale no i tak ta szyba nie pasuje, zobaczcie. Cyk. No zupełnie, ona jest w ten sposób, a tu jest tak jakby pochylona, wiecie, w kierunku tyłu samochodu. No i też nie zgadza się ten tył, nie? Te światła tutaj z taką małą loteczką. Tu proszę, tu jest ta mała loteczka, światła też takie zakręcone. Kurde, no nie wiem, może to po prostu jakiś glitch na wideo, ale mi się wydaje, że tu... No ale zresztą wielki jest, zobaczcie, względem R8 to jest wielgus straszny, ogromny jest, a a tu nagle się robi taki malutki, nie? No i tak jest większy, tylko że tutaj już wygląda inaczej, nie wiem, jakiś jestem confused, co tu się stało. Więc jadą sobie dalej. Tutaj już wyprzedza, no wygląda jak inny samochód niż no nie wierzę, że to jest to samo auto, no. Mamy Garbuska też, no i mamy właśnie tego, no wydawało mi się, że to jest ten 2CV, coś w tym stylu Citroen, a sprawdźmy sobie, co powie Google. No Google też mówi 2CV w sumie, tylko że czy była jakakolwiek edycja z odsłoniętymi kołami na boku, bo właśnie to auto tutaj, we wcześniejszej scenie, ma odsłonięte koła na boku, nie? Tutaj nie, no nie powinno mieć, chyba że coś się zgliczowało, no bo jakby, no identycznie wygląda praktycznie do tego 2CV, tylko nie pasuje, że koło wystaje, albo zrobili zły model, albo to jest po jakichś modach, no ciężko powiedzieć, no ale dobrze. Więc mamy naszego pięknego SLK, który się przeobraża w SL55, no ale też mogło im się pomylić, tylko że może nagrali, ale to było dziwne, żeby nagrali jakby dwie scenki takie same i potem zrobili przejście. Może to po prostu takie zagięcie kamery, że aż tak go odgięło, bo to jest róg, no nie? On jest tu w rogu jakby kadru, poczekajcie, on jest tu w rogu kadru i wiecie, że tu jest skupienie, a kadr się roznosi, przez to jest zakrzywiony po prostu, zakrzywione są fragmenty te z tej strony, tylko że znowuż czemu on jest tak większy od tego R8, nie rozumiem, nie analizujmy tego już, dziwne to jest strasznie, wydaje mi się, że to, nie no, to nie jest ten samochód, no spójrzcie, nawet czekajcie, kurde, no. No nie wiem, no nie mogę, no bo tutaj też jakby... <laughs> No dobra, już nawet nie komentuję, niech będzie, że to jest SLK na tamtym filmiku. Tu mamy jakiś taki, widzicie, to będą raczej sharps, czyli takie luksusowe spotkania na kawce, bankiety, wystawy. No a prawda, tutaj, o proszę bardzo, takie spotkanko. My teraz mamy Alpinę, która tu sobie napierdziela, mamy Lancia Stratos, czyli będą też wyścigi off-road, mamy Land Rovera, mamy Sientero Reinita, to będzie jakiś tam buggy, Gelendę też, Final Edition swoją drogą, czyli stary nowy samochód. No i dobrze, no i oni sobie tutaj latają bokami, bardzo ładna tafla wody, tło też, o, mały glitch tutaj był, czekajcie, znajdziemy tego glitcha zaraz. Tutaj gdzieś zaraz coś mrygnie.
A, cienie się pojawiają, zobaczcie. W tym miejscu, gdzie mam teraz myszkę, pojawiają się cienie, kiedy sobie dojeżdżamy. No to taki mini glitch, no nie? Że te cienie są jakoś tam dynamiczne, ale pozycja kamery od nich zależy. W sensie one zależą od pozycji kamery. Tutaj ciekawie to wygląda. Mówię, no w niektórych miejscach są takie sztuczne cienie, co mi się nie podoba. No i co? No i sobie jadą jakby, nic nowego się tu nie dowiadujemy, tylko jakby takie dziwne przejście w noc tutaj jest w ogóle, nie wiem, o co z tym chodzi, czy to ma jakieś znaczenie? Zobaczcie, że tutaj jedzie sobie i mamy przejście z dnia od razu w noc. A to chyba taka bajerzasta po prostu scena, żeby pokazać klub właśnie. Że tutaj bawią się Streets, że oni siebie tam tańczą, wyglądają ekstrawagancko i w środku w ogóle, a nie, to przed klubem M4 G82, piękniutka oczywiście. Tak, to wyjeżdża spod klubu nocnego, jakiegoś takiego zwariowanego. Tu jest nowy Vantage i nowy Vantage to pewnie reprezentant Sharpsów, oni się spotkają na jakimś wyścigu. Dalej nowy Mustang również i będą pewnie ze sobą rywalizować. Tak jest, no to są pewnie Sharps, to są pewnie Streets, pasują nawet kolorki i tak dalej. No i mamy datę wydania, a co dalej? No więc mamy release date i pre-orders announcement, no i tutaj dowiadujemy się, że drodzy tam członkowie, użytkownicy, skończyło się czekanie, Test Drive powraca, mamy trailer, no i jakie są preordery i edycje, więc damy sobie to w nowej karcie. Aha, to jest taki malutki obrazek, więc za dużo się z niego nie dowiemy, no ale co my tu widzimy? Jakby podstawowa edycja, to nie ma tych tutaj benefitów. O, tu jest wszystko rozpisane pięknie. Także no może zobaczmy sobie, co zawiera po prostu złota edycja i względem tego możemy patrzeć. I swoją drogą, to ciekawe, że Silver Streets i Silver Sharps Edition ma Solar Pass. A, bo tu jest VIP Solar Pass, dobra, myślałem, że nie ma Solar Passa. A, znaczy powinno być tak po prostu, że jest zaznaczony, nie? Że to jest Solar Pass i VIP Solar Pass, że ten zwykły też jest jakby w tym VIP-ie, bo na pewno jest. 20 level unlocked, czyli że pewnie jak wchodzimy do gry i od razu mamy 20 poziom, to by było ciekawe. 20th level, że 20, tak, angielski się kłania. Co ciekawe, mamy tu napisane pre-order now and get Ford GT 2006, Beta Access, VIP Beta Access, 7 Days Early Unlock. I małymi literkami, które są rozmazane, jest napisane, że tylko dla preorderów na konsolę, ponieważ PC Steam w to nie wchodzi. Trochę panowie mnie teraz zrobiliście w bambuko, nie podoba mi się to, chociaż brałem udział w testach tej gry, jakichkolwiek, więc coś tam już wiem. Co poza tym mamy? No mamy tego VIP Solar Passa, dostajemy MC20, tylko że widzicie, tu wszędzie są jakieś gwiazdki i nie do końca widzę, do czego one się odnoszą. Tu mamy dwie gwiazdki. The car automatically unlocks in your garage when you reach level 12. Dobra, czyli niektóre samochody, te na początku, są po levelu 12, a te są po 20. Spoko, szkoda, że nie będzie Forda GT, bo bardzo bym go chciał. Natomiast, no fajnie, że te samochody dostajemy, tak? Ale one pewnie będą... A, in your garage, czyli one będą odblokowane, nie będzie trzeba ich kupić.
Tak zrozumiałem, albo będzie trzeba, co by było już dla mnie niefajne. No raczej nie, raczej nie sądzę. Więc widzicie, SLS AMG jest, więc SL55 może też. Poza tym widzę, że samochody będą mogły mieć malowania, czego nie wiedziałem wcześniej. No i co? Tam jeszcze jakieś outfity, będzie można sobie przebierać naszego ziomka. Będzie wyglądał ekstrawagancko, nazwijmy to, ale że malowania będą, no to od razu mówię, że fajniejsze jest Sharpsów malowanie, bo to wygląda tak trochę festyniarsko, a to wygląda tak fajnie luksusowo, pasuje do sportowych samochodów. No i tym też sposobem dziękuję wam za obejrzenie. Czekamy na kolejne info i może czwartą i piątą zagadkę sobie też rozwiążę, żeby wam pokazać. Test Drive powraca. No i mam nadzieję, że będzie to powrót z przytupem. Też myślę, że będzie trzeba sobie upgrade'ować sprzęt PC, jeśli będzie chciało się dobrze pograć w tego Test Drive'a, ponieważ będzie on wymagający, mimo tego, że graficznie, no tak z taką Forzą, nawet jeśli rywalizuje, to z nią nie wygrywa. No to co? Dzięki za lajki, łapki w górę, dziękuję wspierającym i widzimy się w następnym. Cześć! A, no i dzisiaj postanowiłem założyć Gucci. To jest taka koszulka, co się normalnie kupuje w Turcji i każdy myśli, że nosicie podróbki. To nie jest podróbka, nawet jest fabrycznie tu o, rozdarta, bo chciałem, wiecie, luksus pokazać, że luksus, że Test Drive.